Halo, halo, cześć, witajcie moi kochani, to jest Warcraft trzy, to i rozdział szósty, Rozbite Przymierze.
Nasze wojska będą wkrótce gotowe do wymarszu. Nadal jednak nie wiemy praktycznie nic o tej dziwnej krainie, do której uciekł Illidan.
Ta kraina to Lordaeron, ojczyzna przymierza, które wsparło nas w bitwie o górę Hyjal. Podobno jego ludzkie i elfickie królestwa zostały pochłonięte przez plagę nieumarłych. Te lasy zostały ciężko doświadczone. Muszę was na pewien czas zostawić. Wejdę w puszczę i spróbuję porozumieć się z tą ziemią.
My w tym czasie spróbujemy odszukać trop Illidana.
Chcę, abyście skupiły się na tym zadaniu. Wasz spór będziecie mogły rozstrzygnąć, gdy odnajdziemy już mojego brata.
Oczywiście, Shando. Ruszajmy.
W tym miejscu był obóz przymierza. Chyba zaatakowano go niedawno.
Obcy, panie! Na nieumarłych nie wyglądają, ale...
Ishnu-alah, nocne elfy. Jestem książę Kael'thas i przyznam, że wasz widok w tym miejscu mnie dziwi. Obawiam się, że w tej przeklętej krainie nie znajdziecie niczego poza śmiercią i rozpaczą.
Ishnudaldieb, Kael'thasie. Ja nazywam się Maiev Pieśń Cienia, a to jest Tyrande Szept Wiatru. Polujemy na potężnego demona, który niedawno tu przybył.
To ciekawe. Nic mi o nim nie wiadomo, ale coś rozsierdziło nieumarłych z ruin Dalaranu. Niepokoją nas w dzień i w nocy, dlatego mieliśmy właśnie opuścić ten posterunek i udać się na drugi brzeg rzeki Arewas.
Hmm, możemy ci w tym pomóc, Kael'thasie.
Chwileczkę! Nie mamy na to czasu.
Czy pomożesz nam w polowaniu na demona, gdy twoi ludzie będą już bezpieczni?
To będzie dla mnie zaszczyt, pani.
Kael'thas ma chyba inny głos, to mi się zdaje. Znaczy to nie, był, nie byłoby wielkie zdziwienie, jakby się tak okazało, no bo w tej grze to jest częste, że, że postacie mają inne głosy. Ale zawsze mi jest szkoda tych głosów, bo, bo czuję, że te poprzednie były bardzo przyjemne. Natomiast e, czytałem bardzo dużo negatywnych opinii na temat tego, że głosy są inne.
Niech się stanie.
I trochę się z nimi nie zgadzam, bo rozumiem, fajnie jak są te same głosy, które już znamy. Możemy się już przyzwyczaić, może już się przyzwyczailiśmy do tych starych głosów, no bo w sumie, hej, pewnie niektórzy z nas graliśmy po setki godzin. Ja grałem pewnie setkę godzin, ale z samej kampanii nawet. No więc, więc pewnie to tak tyle godzin spędziłem. Teraz przy Reforged, Reforgedcie to minęło kilka lat, kiedy ostatnio grałem poprzednią część, więc, więc <clears throat> znaczy poprzednią część, poprzednią edycję, więc jakby nie mam problemu z tym, że głosy były inne. To zrozumiem, że ktoś może powiedzieć, ej, te głosy są inne, dlaczego?
Musimy bronić karawany!
Nie obawiaj się, Kael'thasie. Nasze górskie olbrzymy z łatwością rozprawią się z tymi nędznymi robakami. Ich kamienna skóra jest prawie niewrażliwa na nieporadne ataki martwiaków. Marnujemy tylko czas, Tyrande. Powinnyśmy szukać Illidana.
Oni potrzebują naszej pomocy, Maiev. Ich pobratymcy wsparli nas w walce z Legionem. Teraz spłacimy ten dług wdzięczności.
On, one myślą, że naprawdę, znaczy Tyrande myśli, że naprawdę jak pomoże jakiemuś Kael'thasowi czym, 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 czymkolwiek, co on tam robi, to że nagle dług będzie spłacony, no nie, nie powiedziałbym. <laughs> Bo ludzie, ludzie i orkowie pomogli przecież im uratować cały świat, nie tylko, nie tylko jedną grupę.
Koniec jest coraz bliższy.
Więc naprawdę, te jednostki są mega mocne. Bieru to drzewo, lecimy.
Nie umarli znów atakują! Brońcie karawany! A, obóz najemników. Moglibyśmy kupić ich pomoc, ale w tym celu musielibyśmy odzyskać nasze złoto ze skrytek.
Ukrywacie swoje złoto?
Toczymy wojnę, której wynik jest już przesądzony, droga pani. Nieumarli z każdym dniem zyskują przewagę. Złoto musimy trzymać w ukryciu, ale tak, by mieć do niego łatwy dostęp. Dlatego zakładamy w tej głuszy specjalne skrytki.
Pomożemy wam je odnaleźć.
Więcej hajsu, więcej hajsu.
Za sprawiedliwość!
Dobra, lecimy po ten hajs, lecimy, lecimy. Amarachus. Kim ty kurwa jesteś, Amarachus?
Toridas!
Za wartowników!
Nie wiem, czy, czy powinien tego ulta używać, czy nie, ale w sumie... No hej. Zbyt dużo ciężkich walk w tej, w tej misji nie będzie. Mamy tak dobrze wyszkolone jednostki.
Marnujemy tylko czas.
Tyrandę, szkoda mi tych przedmiotów, że nie ma. Kurde. Kula się bardzo przydaje, ale... Hmm.
Sprawiedliwość.
Za wszelką cenę brońcie karawany!
Pierścień ochrony?
Nadszedł czas.
Nice.
To jedna ze skrytek Kael'thasa. Weźmy to złoto.
Dawaj to hajsidło. Teraz coś by się przydało ulepszyć, albo uleczyć, albo...
Nadszedł czas.
<gasps> Albo rzeczywiście kapłanów. O.
Za mało złota.
Za wszelką cenę brońcie karawany!
Zakończę to polowanie.
Myślę, że oni będą najlepsi w tym wszystkim. Już szkoda, że właśnie myślałem, że mi wystarczy na jednego chociaż tego dodatkowego elfika, ale chyba nie wystarczyło mi za bardzo, cholercia.
Winni będą cierpieć.
Ale cóż, no nie ma, nie ma, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, nie?
Zakończę to polowanie.
Więc no jest okej.
Natychmiast.
I tam mu przywal.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Dobra, teraz tak. Najważniejsze. Bierzcie drewniaki i lecimy. Nic nie ma, serio. Tam cały czas ten ult stoi, ja mówię, co tam jest?
Nie umarli znów atakują!
A, chwila, jeszcze jedna, bo widzę, że, że te nasze golemki, tam, o, to są nie golemy, tylko ogry, ogry, dobra, pomyliłem. Golemy to są te, te olbrzymy to są, to nie są nawet golemy. To czym są golemy w tym? A, w tym uniwersum nie ma golemów, tak? Możliwe.
Natychmiast! Oczywiście. Do broni! Szybko się z nimi rozprawię.
W sumie tych dwóch,
No to się gapi.
weźcie, powspierajcie może tego. Powspierajcie ten ostatni, ostatni wagon.
Nadszedł czas.
Wait a second, chwila, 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 chwila. Muszę was odciąć od tego.
Trzymajmy się tu na popas. Została mi już tylko garstka wojowników. W ciągu ostatnich miesięcy plaga zebrała wśród nas straszliwe żniwo.
A gdzie są twoi elficcy pobratymcy?
Straszliwe żniwo.
Czemu nie zwalczają wraz z tobą nieumarłych?
Naszą prastarą ojczyznę Quel'Thalas strawiła plaga. Mój niegdyś dumny naród dogorywa. Nieliczni, którzy przeżyli, przyjęli miano krwawych elfów na cześć naszych pomordowanych braci i sióstr.
Współczuję ci straty, Kael'thasie, ale nie możesz pozwolić, by gniew i rozpacz zatruły ci serce. Być może to właśnie ty poprowadzisz swój lud ku lepszej przyszłości.
Co oni mogą się przemienić?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
To nie walczą.
Za wszelką cenę brońcie karawany!
Aha, bo oni tak chodzą za tą karawaną, tak? Okej.
Koniec jest coraz bliższy.
Może lepiej. No, no, jak coś, to biegajcie za tym wcześniejszym punktem.
Winni będą cierpieć.
Kobolty...
Nie mogę dłużej czekać.
Niezbyt bym powiedział, niezbyt. Jednostki typu niezbyt.
Winni będą cierpieć.
Słucham głosu Eonu.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nie mogę dłużej czekać.
Nie umarli znów atakują! Brońcie karawany!
Natychmiast.
Mm, w sumie, w sumie to się spisują, nie? Tam zawsze pomagają coś z tyłu.
Kolejna skrytka przymierza. Bierzmy złoto i w drogę.
Okej. Zwój ożywienia martwych. Ile kto to podniósł? O lol.
Czas na łowy.
Dobra, lecimy. Ten drugi punkt potrzebuję zdobyć.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Gdzie on jest? Gdzieś tam. Czy ja nie za szybko? O kurwa, trochę za szybko, nie powiem, że nie.
Karawana została zaatakowana!
Czas na łowy.
Potępieni czekają.
No dobra. Co jeden z nich fajnie byłoby jakby... Hmm. Czy on może, on może rekrutować jednostki, czy nie?
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Weź tam idź, idź, idź tam na razie. Czy tam naprawdę to powinien jeden z ogrów pójść? A, został tylko jeden ogr. No ja, no to wybór, wybór się stał prosty. Tam ktoś w ogóle jest. To był błąd, że to pominęliśmy.
Czy oni biegną? The fuck?
Przed nami trudny wybór, moje drogie. Do celu możemy ruszyć krótszą drogą, przebiegającą jednak niebezpiecznie blisko bastionu nieumarłych. Druga droga jest dłuższa, ale czyha na niej mniej zagrożeń.
Na obu czekać na nas będzie wiele niebezpieczeństw. Wybierzmy szybko i wyruszajmy. Nie mogę dłużej czekać. Zakończę to polowanie.
Nieumarli znów atakują! Brońcie karawany!
Gdzie on idzie?
Nadszedł czas. Zakończę to polowanie. Alshar Toridas! Winni będą cierpieć.
Gdzie on biegnie? Hmm.
Jeszcze więcej zakopanego złota. Bardzo nam się przyda.
To jedna z naszych ostatnich kryjówek na tym brzegu rzeki.
Jak to bardzo nam się przyda?
Odpoczniemy tu i zbierzemy rozproszone wojska.
Kurwa, gdzie ty idziesz? Czy on biega w ten sposób, tak pojeb jakiś? On nawet nie jest w tej grupie.
Karawana została zaatakowana!
Niech się zacznie rzeź, niech się zacznie rzeź. Czego tam?
Druid szponów, wszystko się zgadza, ale
Koniec jest coraz bliższy.
z jakiegoś powodu
Winni będą cierpieć.
ale z jakiegoś powodu on zawracał.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Nie wiem dlaczego. Tak przy okazji dziabnijcie sobie po drzewku. <laughs> Te gałęzie to jest po prostu Bóg. Chwila, nasza jednostka śpi. Wstawaj, leniu.
Oczywiście. Droga wolna.
Może sam siebie le leczyć. To jest jakieś perpetuum mobile normalnie. Idziemy dłuższą, ale bezpieczniejszą drogą. Chwila, jakbyśmy poszli w prawo, to co się stanie? To tak zmienimy zdanie? Czy nie możemy tam pójść? Czy będzie jakiś easter egg? Or something?
Coś tu się dodatkowo stanie? Starszy małpolud.
Oby było O cóż znowu chodzi?
Oczyszczenie.
No dalej.
Tarcza błyskawic. dwadzieścia sekund.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Chcę to porę, chcę to porę.
Wewnętrzny żar. Ale wolę, żeby leczy, leczył ich. Żeby leczyli się nawzajem w sumie. Mam nadzieję, że to zadziała.
Tak?
Oj, tu ekipa remontowa, lecimy. Hmm.
Koniec jest coraz bliższy. Za wartowników!
Asher Toraman. Imię Elu.
No dalej.
Sprawiedliwości stanie się zadość. Alshar Toridas!
Dlaczego ona przestała strzelać? No, nie wiem.
Za wartowników! Za sprawiedliwość! Winni będą cierpieć.
No ta baza nie była jakaś trudna.
Za wszelką cenę brońcie karawany!
A czego znowu? Jaki problem? Aż będą ich leczyć, będzie git. No trzeba, było trzeba tą krótką drogą pójść w takim razie, <laughs> jak widzę w tym momencie.
Zakończę to polowanie.
No teraz tak, wy wstajecie. Tak, jedna sprawa. Ciebie uleczyć. Ciebie uleczyć. Siebie ulecz. Tego ulecz. Dobra, no i się zmieni. A ten co robi? Ziguranta robi.
Za wartowników!
No i co? I wyjdzie, wyjdzie tak, nie? <laughs> Czy jak teraz dobiegnę do tego celu, to się już zaliczy dla mnie, czy nie?
Nadszedł czas. Za sprawiedliwość!
A, weź już przestań zużywać manę, bo <laughs> tak to już nigdy już umiejętności specjalnej nie użyjesz. Czy on się nie mógł zmienić? Miał za mało, za mało many miał, czy coś? Możliwe. Okej, baza załatwiona.
Winni będą cierpieć.
Czy, czy nasi sojusznicy się zczają?
Nie umarli znów atakują! Brońcie karawany!
No dobra, brońcie, brońcie, spokojnie.
Zakończę to polowanie. Koniec jest coraz bliższy. Nie mogę dłużej czekać.
Aha, i to jest nasz cel. Tak, to, to było to miejsce, w które mieliśmy przyjść.
Winni będą cierpieć.
Ale przyszliśmy ze złej strony.
Nie mogę dłużej czekać.
Gra zaliczy to nam, czy nie?
Nadszedł czas.
Nie, nie zaliczy.
Winni będą cierpieć.
Tu jest tu coś? Tak z ciekawości, nigdy, nigdy w tym miejscu nie byłem.
Nadszedł czas. Koniec jest coraz bliższy.
Ale tu, tu nic nie ma. Okej. Ale to jest kopalnia, możemy jakaś ognika tam...
Zakończę to.
<laughs> Powinniście mnie znać.
Winni będą cierpieć.
Powinniście mnie znać. Ja teraz powinienem dostać ogniki, pobudować sobie tutaj bazę i <laughs> przygotować się dopiero do obrony.
Nie mogę dłużej czekać.
Ja tak zawsze robię. Mam wrażenie, że nasze, nasze jednostki są zbyt silne jak na to, jakie są wymagania tej mapy. Myślę, że śmiało, każdy sobie by tutaj poradził.
Zakończę to polowanie.
A właśnie, czy są drzewa wzięte? Nie ma drzew wziętych, weźcie, weźcie drzewo.
Karawana została zaatakowana!
Gdzie oni pobiegli? A, oni tak się poprawiają sobie pozycję. Okej, czy można powiedzieć, że mamy dwie ścieżki wybrane, dwie ścieżki ogarnięte. Kurde, mamy ognika. Że te ogniki nam nie pomagają, kurde. Ja tutaj jakieś materiały były jeszcze do wzięcia i nie, nie pomyślałem o tym. Cholera. No nic, no nic. To i tak jest, to i tak nie jest nic potrzebnego. No powiedzmy sobie szczerze, to co ja robię zazwyczaj w, w tej misji, to jest nadstan tego, co tak naprawdę powinienem zrobić, bo tutaj już powinienem dawno tą misję skończyć. A ja sobie biegam jak taki psychol w tą i z powrotem, bo się dobrze bawię. <laughs> Ale no cóż, no to jest, no, no dobrze się bawię. <laughs> To, to jest true story akurat.
Znakomicie. Niech będzie.
No i git.
Czy jednak jakaś osada tutaj jest? No widzicie.
Nie umarli znów atakują! Brońcie karawany!
Wali wroga.
Ja już umiejętności specjalnie używam tylko dlatego, żeby, żeby ją użyć, no bo w sumie wiadomo, nie potrzebuję tego używać, ale eh, lubię tą, lubię tą moc. Według mnie to, to jest moja ulubiona moc. Nie, znaczy nie jest jakaś kreatywna, ale jakoś tak lubię to, że tak spadają te kule i to po prostu się dzieje. Zresztą najlepszą mocą z tych wszystkich jest tak naprawdę ta zemsta, bo to oprócz tego, że masz klona, który napierdziela ostry damage, to jeszcze dodatkowo masz dodatkowo jeszcze masz wskrzeszanie jakichś magicznych elfów, którzy, którzy też biją no, niezłe, niezłe obrażenia i możesz sobie podwoić armię tak naprawdę na jakiś
Za wszelką cenę brońcie karawany!
Koniec jest coraz bliższy.
czas. To jest, to jest dobre.
Nie mogę dłużej czekać. Winni będą cierpieć. Koniec jest coraz bliższy. Zakończę to polowanie.
To jeszcze coś tu będzie? Tu coś chyba będzie.
Nie mogę dłużej czekać.
No elo.
Al-Shar Toridas! Koniec jest coraz bliższy. Zakończę to polowanie.
Brak miejsca w ekwipunku.
Nadszedł czas.
Słucham głosu Elu.
Sprawiedliwości stanie się zadość.
Rozejrzyj się pewnie.
No mogę wziąć takie coś, ale pewnie jest ostatnia misja tak, tak przy
Zakończę to polowanie.
Nie umarli znów atakują!
okazji.
Brońcie karawany!
Natychmiast! Droga wolna!
Dobra, leżeć, biegniemy dalej. Coś tu jeszcze będzie? Nie. To była ostatnia walka. Co ja mogę tu zakupy zrobić? W jakim celu? Okej, no mogłem, nie? Mogłem. Może coś tu planuję przybiec. O. No, chyba pozostaje czekać, aż przyjdą.
Kogo zakatrupić?
Kogo zakatrupić?
Marnujemy tylko czas.
Mogliby się pośpieszyć trochę, no bo ile można?
Zarzewie. Rzeka przepływa tuż za tą wioską.
Coś jest nie w porządku.
Zgadzam się. Niech karawana ruszy jak najszybciej.
To diaska! Czekali tu na nas. Chronić karawanę za wszelką cenę!
Ich szeregi zdają się nie mieć końca. Natychmiast. Rzucają do boju coraz to nowe siły.
Panu Dora. Droga wolna.
Koniec jest coraz bliższy. Winni będą cierpieć.
Już aż tak dużo to tutaj nie było ich, bez przesady.
Udało nam się ich odeprzeć, ale nadciąga kolejna grupa.
Nie mamy już czasu. Karawana nie przetrzyma kolejnego ataku.
Serio?
Kael'thasie, zacznij przeprawiać karawanę na drugą stronę. Ja zostanę tutaj i będę strzec mostu.
To szlachetne, kapłanko, ale nie powstrzymasz tak wielu wrogów.
Bogini jest moją tarczą nadzorczą. Eluna doda mi sił w godzinie próby.
Jak mnie irytują te pobożne gadanie. Po prostu jest masakra. A to jedna z bardziej epickich scen. Oh yeah.
To działa. Powstrzymuje ich.
Łaskawa bogini.
Musimy jej pomóc. Prąd zniesie ją w samo serce ziem nieumarłych.
Nie, Kael'thasie. Tyrande to wojowniczka. Wiedziała, czego się podejmuje. My mamy ważniejszą misję do wykonania, a czas ucieka. Twoi ludzie są już bezpieczni. Pora, byś dotrzymał swojej części umowy. Pomóż mi odszukać demona, którego ścigam.
No, trochę przypał bym powiedział. Trochę na przypale to wszystko się stało. Ta Tamajew naprawdę ma w dupie tą Tyrandę, tylko żeby dojebać. <laughs> O nie, co za jazda. <laughs> Nie pomaga swoim. Trzeba dorwać Illidana. <laughs> Ten Maiev naprawdę zachowuje się, jakby sama była takim nowym Illidanem. No dobra, a to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.